Tak wygląda odświeżona świetlica wiejska w Gościszowie w gminie Nowogrodziec. Jeszcze miesiąc temu wyglądała zupełnie inaczej. Wysłużone, ponure pomieszczenia, brudne, odrapane ściany świetlicy sprawiały, że mieszkańcy w sumie nie mieli się ochoty w niej spotykać. Jednak postanowili wziąć sprawy w swoje ręce.
Skrzyknęliśmy się, mieszkańcy bardzo fajnie tu przychodzili, robili. Muszę przyznać, że robiło tutaj 52 osoby w czynie społecznym, to nikt ich tu nie zmuszał. Przychodzili, robili, no i bardzo jestem wdzięczny za to. Jestem wdzięczny za to, że tak chętnie przychodzili i robili. No to ta świetlica nam będzie służyła, pomalowana jest pięknie, odświeżona. Będzie nam służyć może 3-4 lata, może więcej, bo mamy w zamiarze wybudować nową świetlicę, no bo remont to nie jest, to jest odświeżenie tylko tej świetlicy, bo remont tej świetlicy to kosztowałby duże pieniądze, może nawet takie jak wybudowanie nowej świetlicy.
Mieszkańcy Gościszowa nie szczędzili sił i pracowali nad odświeżeniem świetlicy około miesiąca.
Sołtys nas poprosił, pomagaliśmy po prostu. Dużo roboty było, ale jakoś ładnie to wygląda, nie? Tak, wszystko.
Tak, począwszy od gruntowania po ostatnią farbę.
Tu jest tak, że co zrobiło się jedno, zagruntowaliśmy, w drugim miejscu odpadało, bo to jednak stare, nie? I tak kleiliśmy, kleiliśmy.
Ale efekt dzisiaj jest.
Jest tak. No ale roboty kupa była, nie?
Myślę, że każdy z tej pracy będzie tutaj zadowolony, mieszkańcy i my szczególnie.
Wsparcie przyszło też z gminy Nowogrodziec i Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Nowogrodźcu. Sfinansowano farby, kinkiety i żyrandole.
Wsparliśmy finansowo pomysł mieszkańców, aby odnowić tą świetlicę. W planach gminy jest budowa nowej świetlicy. Natomiast do tego czasu mieszkańcy chcieli mieć w miarę estetyczne miejsce, gdzie mogą się spotkać, gdzie mogą integrować się i organizować różne wydarzenia. I moim zdaniem cel został osiągnięty. Środki gminne, praca społeczna mieszkańców i to pokazuje ten wspaniały efekt, który widzimy dzisiaj.
Nasze pieniądze są skromne, a najważniejsze jest bezcenna społeczna praca mieszkańców i chciałem wyrazić wdzięczność i uznanie dla pana sołtysa, dla Rady Sołeckiej i wszystkich mieszkańców, którzy się przyczynili do remontu starej świetlicy, choć wygląda przepięknie. Takie wrażenie tylko gdy się wchodzi, to widać ten trud pracy i myślę, że to jest Mam nadzieję taki dobry krok do nowej świetlicy, na którą mieszkańcy Gościszowa oczekują już od wielu lat i wierzę w to, że nam się to uda zrealizować.
Rada Sołecka Gościszowa z własnych funduszy kupiła m.in. nowe krzesła, firanki, zasłony. Zdolne mieszkanki Gościszowa uszyły też obrusy. Prace mieszkańców objęły także pomieszczenie gospodarcze, w którym zrobiono nowe kafle, podłogę, blat kuchenny. Lada moment będzie zamontowana tu klimatyzacja. W kuchni także pomalowano ściany, wymieniono oświetlenie. Teraz można mówić o godnych warunkach przygotowywania słynnych gościszowskich przysmaków na różnego rodzaju imprezy.
Najbardziej się cieszymy z tego, że udało nam się wspólnie razem z mieszkańcami dokonać tak wielkiego sukcesu, uważamy. Największą naszą radością jest to, że potrafiliśmy się wszyscy zintegrować i wspólnie działać dla naszego wspólnego dobra i osiągnąć dzisiejszy cel, który możemy podziwiać.
Podczas uroczystości sołtys podziękował wszystkim mieszkańcom, którzy włączyli się w prace społeczne w świetlicy. Dziękował władzom za wsparcie finansowe, dziękował także sponsorom. Nie zabrakło gratulacji od zaproszonych gości i prezentów. Wybudowanie zupełnie nowej świetlicy jest w gminnych planach od dłuższego czasu. Jednak podczas uroczystości zorganizowanej z okazji odświeżenia starej świetlicy burmistrz był zmuszony poinformować mieszkańców o problemach, które się niestety pojawiły.
Mamy negatywną decyzję starosty powiatu bolesławieckiego. Mówię o pozwoleniu na budowę, ale rozmawiałem z nim dzisiaj, mówił, że się to da naprawić. Miejmy nadzieję, że tak będzie. I to otwiera nam drogę do realizacji inwestycji, oczywiście po zgromadzeniu środków. Tutaj, no jak wszystko w życiu, problemem jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który powstał w 1996 roku. On jest ogólny i jego zapisy nieraz pozwalają na tego rodzaju interpretację, że może stanowić przeszkodę w realizacji. I tak się stało w tym przypadku. Miejmy nadzieję, że odwołując się od decyzji do wojewody dolnośląskiego uzyskamy satysfakcjonujący wynik. No jeśli nie, no to stoi przed nami konieczność zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli okaże się to konieczne, no to przystąpimy do realizacji tego możliwie jak najszybciej i myślę, że bez opóźnienia w przyszłym roku to zadanie rozpoczniemy. Chciałbym, aby tak było.
Tymczasem, oczekując na nową, mieszkańcy cieszą się ze starej, ale prawie jak nowej świetlicy. Mimo że prawie robi różnicę, to jednak na razie jest się gdzie przyjemnie spotkać, zorganizować zebranie czy uroczystość. Jak zwykle nie zawiodły gościszowianki i swoim występem uświetniły spotkanie.